Więc cześć, witajcie, jestem Zirox, witam was w kolejnym odcinku GTA 5 Życie Przestępcy. Moi drodzy, wczorajszego dnia, jak sami wiecie, leciutko nie dogadał się z naszymi kolegami z Angelsów, ale przynajmniej temat zamknięty, a wy, moi drodzy, pamiętajcie o tym, aby zostawić łapkę w górę wraz z subem oraz dzwoneczkiem, by być na bieżąco z nowymi treściami na kanale. I co, widzowie, jesteśmy w Los Santos, ale w Los Santos jesteśmy nie bez powodu, bo tutaj Nate, moi drodzy, idzie właściwie w sumie wynająć mieszkanie, bo zamknęliśmy już nasze sprawy w Sandy i nie mamy już więcej tam nic do załatwienia, chłopaków też trzeba będzie pogadać z nimi. Tylko pytanie, gdzie teraz jest ten agent nieruchomości, z którym mieliśmy to załatwić? Poczekamy może tu do niego, ale co, widzowie? Nie ma co się dłużej ciągać po tej wiosce Sandy Shores, moi drodzy, bo tam nic ciekawego nas na pewno nie utrzyma, nie przytrzyma nas tam, bo nie ma tam nic tak w sumie. Klub motocyklowy, w którym byliśmy na chwilowo, żeby załatwić pewne sprawy z nimi, no to został <laughs> w cudzysłowie zamknięty, bo tak naprawdę Nate się go pozbył. Teraz jeszcze tylko trzeba detektywowi dać cynk, że miejsce, które jest naszym miejscem spotkań, właściwie zostało miejscem zbrodni, więc w sumie napiszemy mu o tym SMS-a, moi drodzy. Detektyw, tu jest. Napiszemy mu, tak mu napiszemy, widzowie. Pytanie, gdzie jest ten pieprzony agent nieruchomości, moi drodzy, cały czas go nie ma. Nie wiem, widzowie, dziwne. No, tam ktoś jest, podejdziemy do niego. Ciekawe też, jak wyglądają te mieszkania. Przejdziemy po jednym, dwóch. Tam.
Dobry, z panem byłem umówiony.
Jeżeli chodzi o wynajem mieszkania, no to tak, to ze mną. O, w porządku.
No to może pan sobie wybrać, tutaj wszystkie na dole są do wynajęcia.
Jasne, to ja bym przeszedł się po wszystkich od pierwszego mieszkania w takim razie. Widzowie, przejdziemy się po tych mieszkaniach, bo w sumie Nate nie wie, jak one wyglądają, a kurde, przydałoby się wiedzieć. Zobaczcie, to wygląda taka trochę melina wyremontowana. O, to proszę pana, tu jeszcze ktoś mieszka?
Nie, nie, to jest, tutaj może pan sobie nagrywać muzyki. To jest taki pokój, no myślę, że nie dla pana.
Aha. No takie powiedzmy studio, to nie, to ja podziękuję, proszę pana.
Tak,
To w ogóle wygląda, jak mam być szczery, jak melina po remoncie, ale okej. Ile tu macie jeszcze mieszkań? Bo rozumiem, że tylko tutaj na piętrze, na parterze w sumie.
tak, tak, tak.
Okej.
Może jeszcze coś u góry się znajdzie, ale to możemy iść zobaczyć.
O kurde! <laughs> Powiem panu, wali tu niemiłosiernie, wyjdę stąd lepiej, nie chcę tego mieszkania. <laughs> O cholera, pan prowadzi dalej, jakiegoś lepszego może. Kurde, widzowie, no nieciekawe.
Tutaj już lepiej.
Coś pan opowie, jakąś historię tego miejsca, bo to tak, no...
Tak, mogę opowiedzieć, że mieszkał tutaj trochę starszy pan, który no był bardzo silny i jak mu wypożyczałem, to mi strzelił i bolało.
Strzelił panu lepę?
Niestety,
Jezus Maria. Mogę wejść tutaj do pokoju, zobaczyć sypialnię?
jasne.
Sypialnię, moi drodzy. Kurde, widzowie, zobaczcie, to jest połączone, to jest co, na zasuwanie, tylko tu zasłony nie ma. Okej, dobra. Póki co jestem tym pokojem zainteresowanym, tym mieszkankiem, ale przyjdziemy się tam, jeszcze widziałem chyba jedno. A jaka kwota tego by była?
No, 1000 na miesiąc.
Tysiaczek na miesiąc, w porządku.
Tak.
Spoko, widzowie, cena w sumie. Zwłaszcza, że póki co mamy miesiąc, mamy pieniądze. Ale zobaczmy jeszcze to mieszkanie. Co to jest, przedpokój?
Tak, bardzo mało, ale kuchnia jest tak wielka. Ogólnie salon ogromny.
O kurde, a za to? Ile na miesiąc?
Również 1000.
Na pewno? To zwiększa o wiele.
No tak.
No nie wiem, widzowie, czy 1000. To chyba jakieś po babci czy po kimś.
Tutaj nie wiem, kto mieszkał.
Dziwne widzowie miejsce. Kurde, łazienka fajna, obszerna. Powiem tak, ja bym chyba wziął to mieszkanie jednak.
Tak, to jeszcze chwilkę sprawdzę na tablecie.
Jasne, dziwna sprawa widzowie, nie powiem. Tu w ogóle widzę, zobaczcie, ktoś kask zostawił jakiś. Jakiś streamer widzowie, streamer.
Jednak niestety będzie drożej, bo kosztuje 1600 na miesiąc.
Aha, no dobra. To ja nie, to wolę tamto jednak w takim razie. I tak w mieszkaniu za dużo nie przebywam, bo często pracuję, tylko żeby mieć miejsce gdzieś zameldowania, gdzieś do spania. To wezmę sobie tamto poprzednie w takim razie. To jakąś umowę możemy spisać od razu, ja też mam pieniądze przy sobie, więc nie ma problemu.
Tak, tak.
Czyli 1000 miesięcznie, tak?
Tak, może wejdziemy do środka.
Było tutaj, jasne, nie ma problemu. Też chłodno na dworze, bo popadało. Dobra, to pan wyciąga dokumenty i wszystko fajnie, pięknie i lecimy, tak? Z tematem.
Musi pan zaznaczyć na tablecie i podpisać tutaj.
Płacimy. O kurde, jaka nowa technologia, no dobra, proszę bardzo.
Mogę prosić od razu o pieniądze?
Tak, jak najbardziej. Damy mu widzowie ten tysiak. Ja z góry zapłacę za 2 miesiące od razu.
Ja.
Proszę bardzo, 2000.
Dziękuję. Tutaj klucze.
Spłacimy widzowie 2 miesiące, żeby... Dziękuję, żeby nie było potem problemów widzowie. Dobra, w takim razie dziękuję panu bardzo, do widzenia.
Do widzenia.
Widzowie, taka fajna klitka, nie ukrywam, mamy jakiś stół do bilarda z chłopakami, będzie można pograć. Taka powiedzmy mała siłownia, a tutaj co widzowie? Jakaś garderoba, sypialnia i od razu łazienka, więc fajnie widzowie, nie jest to jakiś luksus wiadomo, aczkolwiek zawsze coś widzowie, zawsze to jest jakieś miejsce, gdzie będziemy sobie mogli odpocząć w wolnej chwili. Tak, Nate, przeważnie go w domu nie ma, moi drodzy, więc to nie jest problem dla niego. Dobra widzowie, my jedziemy w ogóle do młodego, bo na warsztat zobaczyć jak tam furka.
Ale fajnie.
Dla goście.
Ty czekaj.
Słucham.
Idę jeszcze po hamburgery.
Aha, <laughs> coś co nie do nas. My idziemy, tak jak mówiłem, moi drodzy, idziemy zobaczyć się z tym młodziakiem, jak tam w ogóle wygląda sytuacja z naszym Mustangiem, moi drodzy.
Dobra, mam.
Znaczy Mustangiem, oni na to mówią Mustang, bo to jest, przypomina Mustanga, ale to jest Duke. Zobaczymy, jak tam u chłopaków. Jak widzicie, w ogóle sama pogoda nie jest dzisiaj jakaś zbytnio fajna, widzowie. Ten gość zaraz spadnie przez tą barierkę, wypadnie. Co za gość. Jedziemy, moi drodzy. Zobaczymy, co tam u młodziaka, jak się chłopak trzyma w ogóle przez ostatni czas. O kurde, jaki wariat, co jest cholera. Dobra, moi drodzy, jedziemy. Dobra, widzowie, dojeżdżamy na miejsce. W sumie pogoda się już poprawiła, ale rzeczywiście jestem ciekaw, jak tam wygląda sytuacja, moi drodzy, z naszym Mustangiem. Zaparkujemy sobie, a w sumie wjedziemy do środka, nie będziemy, moi drodzy, jakoś wymyślać dziwnie. Zobaczymy, gdzie jest młody. Mustang stoi, moi drodzy, się dymi. Jest w środku, dobra. Mano.
O, siema, co tam?
No witam cię serdecznie, co tam, jak tam?
Dobrze, aktualnie się dymi.
No to chyba już jest jakiś postęp, wydaje mi się, bo wcześniej chyba nie dymił.
Nie wiem, wcześniej to w ogóle nie ruszał.
Będzie działał? Będzie...
Wcześniej to nie ruszał, chłopie.
Aha, a będzie jeździł?
No. <coughs> Chyba tak. Możliwe.
Chyba.
W ogóle co ty z nim zrobiłeś?
A, wpadłem w poślizg i chłopie zatopiło mi się, wiesz?
A, widziałeś moje zdjęcie z moim autem?
Nie. A, no, jak dachowałeś, nie? To dobrze mówię.
No, chłopie.
No, to pamiętam, widziałem.
A to przypadkiem było.
To jest sierota, nie?
Ty jesteś sierota. No, obydwoje rodziców nie mamy, więc co się prujesz?
Dobra, chłopie, ale ja sierota to ty jesteś, że nieudolny, ty.
A, w ogóle to akumulator spalony, bo od wody się spalił później.
No.
Chłodnica do wymiany, tutaj jeszcze T, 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 tutaj T, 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 do wymiany. No i co ci mogę mówić? No silnik cały do wymiany.
No dobra, ogarniemy to, ile to będzie kosztować?
No nie wiem, taki, do takiego dzika, Duke'an to... No ciężko teraz po takie silniki, to bym musiał z szefem zagadać, czy ogarnie, ale coś się zrobi, podziała i tak dalej.
No dobra, dobra, mam nadzieję, bo kurwa, dałem za to auto dopiero co kupiłem, a już ma nie działać, no to trochę średnio.
No w ogóle ja teraz muszę jechać po brata na lotnisko, więc...
Dobra, to jedziesz.
No, chcesz jechać ze mną? Możesz go poznać od razu.
No, mogę jechać, niech będzie. I tak w sumie póki co
Dobra, jak jest w ogóle na zewnątrz, bo dzisiaj nie wychodziłem w ogóle.
cieplej już jest. To jedziemy twoim czy moim?
Dobra. Moi możemy, czekaj, tylko się pójdę przebrać.
Dobra. Kurde, widzowie, poznałem brata od młodziaka? Fajnie, ciekawie na pewno. Zobaczymy, jaki jest ten gość. Ale powiem wam, widzowie, że...
Dobra, już.
O, no to dawaj. Powiem wam, widzowie, że młody to, kurde, wydaje się w miarę w porządku osobą.
No to dawaj. Lecimy dur.
To jest wyklepany cały twój złomek.
No chłopie, od razu.
Ile ma lat twój brat?
Daj mu. No jest lekko starszy ode mnie.
Lekko starszy. To znaczy, że ile?
No lekko. No, wow. No nie wiem, nie pamiętam. Już długo go nie widziałem, wiesz.
Aż tak?
No.
Wow!
Oto paruwa denta.
No i masz do klepania znowu furę.
Ła. Well, mała ryska pewnie.
Mała ryska, ale tutaj widzę, jak się wychylam przez to okno, stary, to jest cały przód obity.
Przód, a on nie zareagował od tyłu?
Nie, ty wjechałeś w niego w chłopie na czołówę mu.
Aha. No, życie.
Wymusiłeś.
O, czekaj, bo on chyba będzie od góry chyba tak. No, on będzie od góry, to czekaj, trzeba odjechać.
No, terminal jest u góry akurat. Łe!
Spokojnie.
No zabić chcesz, chłopie.
No i wiesz, rzuca tym autem, nie?
Co za gość.
Takie zawieszenie mi zrobili.
Ale długo będziemy tam czekać na niego?
Przypadkiem. Nie, no, samolot już wylądował.
Na pewno.
No.
Oby żeby nie było tak, że my tam będziemy, chłopie, czekać do wieczora.
Nie, gdzie?
Do zachodu słońca będziemy siedzieć.
On akurat jest punktualny, że tak powiem.
Zobaczymy. Ciekawe, widzowie, czy będziemy czekali długo, czy ile. Ty, no i gdzie ten twój kurwa brat?
Zaraz będzie, chyba.
No już to widzę.
Nie, my czekamy.
Jest godzina, już ci mówię, 21:30. A byliśmy tu około 14.
Do której jechaliśmy? Aha.
Dłużej się nie da? Faktycznie jest punktualny. O, to jest on?
No był punktualny. Czekaj. O jest, ty.
Ja pierdzielę, widzę, godzina 21.
Siema.
O, no jest, elo.
Siemano.
Co tam u ciebie?
Siema, Antoni.
Siema, Nate.
Elo.
To właśnie widzieliśmy. Miło poznać.
Również.
A,
Ten, czekaj, ty jesteś starszy ode mnie, nie? Bo ja zapomniałem o ile.
Co za goście, widzowie.
no, 3 lata, nie?
No, faktycznie. No, on ma 20.
To ty nawet nie wiesz, ile jest twój brat starszy?
3,5.
Nie?
Ja
Wiesz, sorry, skupiałem się na nauce i mnie szybciej, szybciej mnie wypuścili do szkoły.
To jak ty jeszcze, chłopie, do szkoły chodzisz, ile ty masz lat?
<laughs>
Mnie wypuścili szybciej, bo byłem za mądry dla innych. Tak mi powiedzieli.
To ty nawet jeszcze pełnoletni nie jesteś?
Pokażę. No ja jutro będę miał 18.
Ja? O.
No to dalej nie jesteś, bo stary miesz... Ja pierdzielę, jaki bachor.
Sam ryj.
Teraz ja kieruję.
Weź wstać sobie wali... Nie, nie, no dobra, dobra, niech ci będzie.
Daj się przejechać, nie pierdziel. Co za gość, my się z takimi ludźmi zadajemy.
No, moja, weź sobie tam wsadź i siadaj.
O, ale pruje!
Daj mu, daj mu.
Mieli!
Czekaj, drzwi nie zamknąłeś. Nie, drzwi!
Ta, drzwi, dobra, dobra.
Czekaj. O, czekaj, czekaj.
Zamkłem, jedziemy.
Nie, czekaj! Ty śmieciu głupi.
<laughs> Ej, bez takich, tak.
Dobra, weź tam, chłopie.
Dobra, gdzie cię mam, jak ty miałeś?
Ty.
Marco?
Na moją chatę.
Marko, Marko.
Marco Polo. Dobra, Marco Polo, gdzie mam cię zawieźć?
Na moją chatę. Gdzie mam, nie?
Na chatę. Nie.
Na chatę
A <coughs>
A.
mego.
na Pink Cage'a.
No.
No dobra, dobra. To i tak będziesz musiał mnie jeszcze rzucić.
A ładnie macie w tym Los Santos.
Gdzie ty chcesz? A, na warsztat z powrotem, no.
No, na warsztat, bo ja tam motocykl zostawiłem. Co mówisz, Marco?
Że ładnie macie w tym Los Santos.
Ładnie, bo ładnie, ale miasto zniszczone.
No jak przejedziemy przez ten Legion Square, to dopiero zobaczysz.
A, no tak.
Ale budynki duże, co jest?
No, ten budynek jeden to chłopie, że rozbierają który raz? 10.?
Oni go, stary, rozebrali, zbudowali, znowu go rozebrali, znowu go zbudowali.
No.
Standardzik, taki klasyczek, powiem ci.
Wcześniej tam było, a czekaj, Pixa Tower, coś takiego.
Pixel Tower, no, Pixel, Pixel.
A, Pixel.
No.
No, na Pixele nie wygląda.
No nie, no nie. Teraz to już w ogóle na żadną wieżę nie wygląda.
Bardziej na klocka.
Ale zawsze coś. Zobacz sobie, mamy tutaj Legion Square nasz, po lewo.
No.
No, oczywiście to wszystko tym wszystkim zarządzamy we dwójkę, nie?
Kurde, oni jeszcze nie zdjęli halloweenowych dekoracji.
To jest nasze.
No.
Ej!
No co ty robisz, chłopie?
To ja! Ten baran nam w dupę wjechał.
Dobra, czekaj, kurwa, wychodzę do niego.
No to chyba ci ucieka ci.
Chodź tu, skurwysynu. No dobra, wywalony na niego.
<laughs> Siadaj, bo zadymy robisz.
Dobra, jedź pan.
Jeszcze nie zdjęli halloweenowych dekoracji, ty.
Widzę, że pobudzony.
Nieźle.
Gdzie?
No, tutaj jakiś dym leciał z jakiegoś kotła, nieźle, nieźle.
No.
Zaraz będziemy, Marko. No powiedz mi, czym ty się zajmujesz w ogóle? Czym się zajmowałeś, o, bo widzę już.
Ja?
I czy na stałe w ogóle przyleciałeś?
No raczej nie na stałe, ale na jakiś dłuższy okres.
Pisz na kanapie.
Mhm.
No dobra, ja chciałem być prawnikiem, a coś nie wyszło, nie?
Może spróbuj szczęścia tutaj. Skończyłeś studia?
No właśnie nie.
No to będzie ciężko, żeby zostać prawnikiem.
No, tym bardziej tutaj.
No.
Ja powiem tak, taka dobra rada ode mnie, Marko. Nigdy nie idź na te kilale, ani nie korzystaj z ich oferty pracy.
No mi też to mówił, nie dlaczego. Nie wiem, może mu prostytutka dupy nie dała albo coś.
Nie, żadna prostytutka, szefostwo.
Dobra, masz tu klucze, zobacz se chatę, ja go odwiozę, nie?
Kurde, widzowie, oni sobie nie zdają sprawy. Ja się sam odwiozę, ale my musimy pogadać.
W tym, tamto, tamto, tam, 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 spoko. No, do zobaczenia, elo. Co tam?
Jakoś pogadamy, jadąc na miejsce. Powiedz mi, bo ja ci tam kazałem przewieźć te rzeczy, co nie?
No. A, no, no, no.
To powiedz mi tak, gotowe już jest wszystko przewiezione?
Wszystko na miejscu.
Tak? To dobrze.
Mhm.
Fajne miejsce, co?
No.
Zajebiste, komu to podjebałeś? Bo jak na pewno nie kupiłeś.
No co ty, łopy, te takie rzeczy już wyhodowane tam? Ja to łopy zawinąłem od tych, Onili.
Onili, a przypadkiem oni tam nie zdechli wszyscy w tym wybuchu tamtym domku?
Nie, resztki jakieś tam ostało się, jakieś odrzutki ich, ale dziwne, też słyszałeś o tym wybuchu?
No, coś tam było głośne, że ktoś tam był, podpalił i poszedł.
No, dziwna sprawa. No.
To bardzo.
Dobrze, że moi drodzy, śmieszne jest to, że on o tym nawet nie wie, że to jest nasza sprawka. Kurwa, zatrzyma się, chłopie, wpieprzy ci się na już na ciągłej linii i zadowolony.
No, bo czerwone było, to musiał stanąć, nie wiesz, o co chodzi.
Mnie to nie obchodzi, ja jestem szefem dróg.
No, ty jesteś tym chłopie całym, kurwa, nie wiem jak to było.
Ty, gościu, nie zapominaj się, młody.
No sorry, no.
To, że już nie robię w policji, to już nie jest, to nie znaczy, że cię nie mogę wysłać.
A, no tak, ej no, uderzyłeś.
Przejechałem, chłopie, pomyliłem drogi, trzymaj się.
No nie, no nie rób tego. Nie, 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 nie.
Trzymaj się, młody, nie dygaj.
No to mogę chociaż ściągnąć chłopie tablice rejestracyjne, bo ja mogę je ściągnąć normalnie na legalu.
Nie dygaj, nie dygaj, małolat. Pomyliłem zjazdy.
Jezu!
Nie dygaj, mówię ci. Co za gość, widzowie.
Autko! 2000 za nie na pewno zapłaciłem.
Tragedia.
A ty za twoje ile?
Nie pamiętam już, taki bogaty jestem.
No, no właśnie.
Ło! Ło!
No i widzisz, jak skończyłem na dachu.
<laughs> Żyjesz?
No, bo to twoja strona w sumie.
Ja wiem, żyję, nie?
I
Tylko szyby masz powybijane.
no, <laughs> dobra, ale przynajmniej szybko się sobie wyklepię do jutra i tyle.
Chcę, chłopie, to auto dociąż jakieś dokładki, coś ten, bo ono jest za lekkie, chłopie, cała buda lata.
No za lekkie. Jak ty siedzisz po lewej stronie, no to co?
A, no to właśnie sam siebie, debilu, pojechałeś.
Aha.
Wiesz, że jesteś gruby i prawą stronę tylko dociąża.
Ups.
Ułom.
Ty jesteś łom.
Dobra, gościu, masz, przemaluj se.
Nie, na różowo? To jest kurwa silnik zgaś, taki oszczędny jesteś.
Tak, adekwatny do ciebie.
No, od razu.
No tak? Co ty sobie wyobrażasz?
Adekwatny, jesteś mniej mądry ode mnie. Elo, patrz.
Chciałbyś.
Świeci ci świat po
Ty, a ty tak w robocie też kijowo świecisz tą latarką?
Nie, akurat nie. Na przykład podchodzę tutaj, nie?
No, też tak myślę, mam nadzieję.
Świecę i mówię tak, oj, nie ten kabelek i bum bum, szakalaka.
Szakalaka, umysł ptaka, pozdro, siema.
No aha, ty go nie masz, elo.
Dobra, pozdrów brata.
Dobra. Spoko, elo.
Elo, dobra widzowie, jedziemy, bo już jest późna godzinka. Trzeba, moi drodzy, wrócić do domu, przespać się, umyć i zaczniemy nowy dzień od nowych, moi drodzy, rzeczy, nowych. No, nie będę zdradzał, widzowie. Także Nate jedzie się przebrać, umyć, no i przespać. Witam was, widzowie, w tym nowym, pięknym dniu. Jak widzicie, dojeżdżamy, moi drodzy, już na miejsce Nate'em. Pewnie zapytacie się, czemu jedziemy na magazyn, którego już nie korzystamy. No a jedziemy tutaj dlatego, że trzeba zapłacić, bo dzwonił do Nate'a wieczorem wczoraj na furany jakiś właściciel, że trzeba zapłacić 5000, inaczej nam zabierze wszystkie rzeczy i nie mamy po co wracać, więc jesteśmy, moi drodzy. Tu chyba jakiś robol w ogóle nawalony, także nieźle, widzowie, kopniemy go.
Chyba nie w ogóle nie przytomny. Ale widzę, że przyjechał tu ktoś. O, dzień dobry. Co pan tak wczoraj do mnie nachalnie dzwoni i się pulta?
No bo panie, pan już zalega.
Z czym zalegam? A, no jasne, już panu płacę, wybaczy pan. Troszeczkę, nie? To jest sprawy. Ma pan tutaj. Dałem mu tysiaka.
Miało być 5000.
A, no dobra, to proszę, tu kolej. Już teraz jest, pozostaje 4. Git jest?
No.
Na pewno? Dobra, już nie będę żartował, proszę, 3000, już pan się nie denerwuje, tak, nie gotuj się.
Dobra. To chyba jesteśmy już git, tak?
Zobaczcie, jak on ma ryj, on wygląda, jakby ćpał. No, wydaje mi się, że tak. A klucze mi pan jakieś odda pańskie, żeby mi to nie wjeżdżał. Kluczyki, raz, umowę spisujemy, nie dam się wydymać. Dziękuję, umowa, raz.
A kim ja jestem?
No zaraz możesz dostać po pysku, to się skończy rozmowa.
Tak?
No? Umowa.
Proszę podpisać.
No, dawaj to, dziadu. Pierdzielę z gość. Już tu panu maznę, proszę. Trzymaj to. Na furańcu. Do widzenia.
Dobrze. Do widzenia.
Ci kurde, kopnę w auto. Elo. <laughs> Zobaczcie, co idzie. Co? Co chcesz? Co, masz jakiś problem? Masz jakiś problem? W ryj chcesz? Chodź. No, dawaj ustawka. Gościu, szykuje się ustawka, uciekaj stąd lepiej. No. Co za gość. Ale widzowie, zobaczcie, co my tutaj mamy. Nasz shop. To jest cholera jasno. Jakieś auto. Zobaczcie, baler czarny. To jest cholera pieprzeni. Pewnie Yakuza znowu, widzowie. <laughs> Uczepili się nas. Ale zobaczcie, moi drodzy, co my tutaj mamy. Taki motocykl piękny. Zobaczymy, czy jeszcze w ogóle odpala. Dajcie znać, moi drodzy, w komentarzu, co mamy z nim zrobić, bo jako tako, no, dostaliśmy go jak w ramach klubu, bo potrzebowaliśmy go do klubu, a teraz w sumie, no, nie potrzebujemy już go. Dajcie znać, czy mamy go, moi drodzy, sprzedać, czy mamy go zachować. Ja myślę, żeby go zachować, widzowie, że się przyda jeszcze. Jako tako, po prostu do pośmigania, moi drodzy, po mieście. A tak to, widzowie, no, to jest może albo dla zemsty, moi drodzy. Zobaczymy. Ale fajny motocykl, ładnie go młody odpisował. Dobra, moi drodzy, my zagrzejemy sobie już silnik w Yamaszce. O, a propos, Antoni nas napisał. Chciałem zadzwonić do Johna. Czy wkręcimy jego brata w nasz biznes? Na razie jego widzę nie wkręca. Bawię się w swoim czasie, mu napiszemy. Za gość spoko. Co za idiota, moi drodzy. My zadzwonimy sobie do Johna, bo trzeba go poinformować, nie wiem, czy Jonasz jest, ale z Johnem w ogóle ostatnio nie ma kontaktu. No, halo Johnny.
No siema, siema. Co tam?
Co tam, grubcio? Co tam, Big Mac?
A dobrze, dobrze. Jeżdżę sobie po Los Santos aktualnie.
Dobrze. Co ty robisz, Los Santos?
Szukam nowej knajpy może.
Tak?
Nowego sklepu. No.
A co, z tamtym już nic nie robisz?
Postanowiłem to sprzedać w pizdu.
<laughs> No i dobrze, a wyremontowałeś to chociaż, żeby oni tam nie płakali o to.
Trochę tam coś zrobiłem, ale tak, żeby tylko wyglądało trochę.
No dobra, dobra.
No.
Chciałem ci powiedzieć, że jak co, to nie wiem, czy jeszcze będziemy utrzymać kontakt, czy nie. Dlatego, że ja się przeprowadziłem do Los Santos.
No wiesz, no ja też się przeprowadzam, jak będę kupował tutaj sklep.
No to git. A co u tego, u Jonasza Alkusa?
Jonasz zachlał i się nie odzywał.
A ty czemu cię ostatnio nie było? Chcieliśmy cię na ryby stare wziąć i nie pojechałeś z nami.
Byłem u wujka w Polsce.
Co, ty w Polsce mieszkasz?
Znaczy mam rodzinę.
A powiedz coś po polsku takiego klasycznego.
Polska górą.
A jakiś ten? A jakieś słowo? Jedno.
Kurwa.
O, to jest życie.
No.
A co to znaczy?
No, że Polska on top, co nie? A kurwa, że jesteś kurwą.
No. A, ale jesteś zabawny, niemiłe trochę.
No taki jest polski.
A powiedz coś ciężkiego, co ja bym nie powiedział.
Brzęczyszczykiewicz.
Brzęczy ci w piździe? Nieźle, nieźle, fajnie. <laughs> Dobra, no to tyle, co w sumie chciałem ci powiedzieć. A co tam u ciebie w ogóle?
No dobra. No dobrze, no.
Tak?
No nie mogę nic znaleźć ostatnio w tym Los Santos. Próbuję znaleźć właśnie mieszkanie i coś, ale chyba burdel kupię.
Burdel?
No.
I co w tym burdelu chcesz zrobić?
No wiesz, główną atrakcją będą kurwy, a pod spodem może gdzieś będzie produkcja koksu.
<laughs> Czy buraków jak Jonasz?
Ja nie Jonasz, stary, ja nie Jonasz.
No dobra. Jak szukasz mieszkania, to mieszkania są dostępne fajne na Burton. Ja tam też mieszkam.
Dzięki, sprawdzę, sprawdzę, sprawdzę.
Fajna cena po tysiaka za mieszkanie miesięcznie to nie jest źle też.
Na burdelu dobrze zarobię, więc git.
Co za debil, widzowie. No dobra, w kontakcie w takim razie.
W kontakcie, siema.
Trzymaj się. Przekaż Jonaszowi, że się przeprowadzam.
Dobra, dobra.
No dobra, trzymaj się, cześć.
Jo.
Dobra, widzowie, przekazaliśmy w sumie najważniejsze informacje Jonaszowi. Dajcie znać w ogóle, widzowie, w komentarzach, czy mamy wprowadzać Jonasza i Johna w nasz, moi drodzy, interes, który mamy z młodym, ale póki co to trzeba na pewno znaleźć klientelię na towar, który mamy, moi drodzy, no już gotowy jako tako, bo tam młody jeszcze musi się zająć naszymi roślinkami, a tam już te roślinki są do ścięcia jedne, te, które już tam były zasadzone i widzowie, tam jeszcze już jest gotowy, zapakowany towar, więc fajne z tego pieniążki będą. Także dajcie znać, czy mamy wprowadzać chłopaków w ten interes, a my, moi drodzy, jedziemy do domu po prostu, żeby się przebrać w pewien strój. Dobra, widzowie, dojeżdżamy w pewne miejsce, a sami widzicie w jakie. Warsztat, moi drodzy, w którym pracuje młody. To nie bez powodu tu przyjechaliśmy w tym oto stroju, bo musimy z nim sobie po prostu, moi drodzy, w pewien sposób pogadać. Tylko trzeba go wyciągnąć z tego budynku jakoś. Mam nawet pewien pomysł, dość ciekawy pomysł, moi drodzy, który na pewno zadziała, moi drodzy. Przebijemy, moi drodzy, cysternę. Podłożymy ogień i wybuchło, powinien dziś już wyjść. O! Poszło. Teraz zobaczymy, moi drodzy, czy wyjdzie. Zobaczyć, co się stało. Wyszedł.
Poszedł na tyły, widzowie.
Kurwa, jakiś zajebisty ten. Żeby go nie zawieść. Tutaj może coś będzie. Może nie tu? O, może tu. To!
Dobra, mam cię. Czy jest ze mną? Koleżko. Mamy do pogadania. Dobra, widzowie. Jak widzicie, Nate'owi udało się go ogłuszyć. I co? Wrzucamy go do bagaja, widzowie. Tyk. I co? Jedziemy w jakieś odludzie, kochani. Też jest środek nocy, więc nie powinno być jakoś problematycznie. Tylko wystarczy go teraz zawieźć w jakieś odludzie, pogadać z nim sobie grzecznie i dowiedzieć się paru rzeczy o nim. Dobra, widzowie, dojeżdżamy w to miejsce, w którym będziemy sobie rozmawiać z młodym. To kanały, moi drodzy. W tym miejscu na pewno nikt nam nie przeszkodzi.
Pora cię wyciągnąć, koleżko. Opa. O, chodź, chodź tutaj. O, jest w porządku. Dobra, to sobie ciebie przywiążę, malutki. Super. Pobudka.
Czego ty chcesz? Kim ty jesteś?
Kim jestem, to nie jest istotne, a bardziej powiedz mi, co wiesz na temat tego twojego wielkiego koleżki, nowego Nate'a.
Kto to Nate?
Nie wiesz?
Że ty, wiem, że przede mną jakiś ziomek z krzywym ryjem.
Krzywym ryjem. Ciężko, żebyś powiedział, że mam krzywy ryj, skoro mam maskę.
No właśnie, ale tak myślę, że ta maska jest wzorowana na twoim ryju, więc pewnie jest krzywy.
Mhm.
Jak to ma?
Widzę, że się boisz. Czemu się boisz?
Ja.
Boisz się stracić życie? Powiedz mi, Andrew. Czy Antoni, sorry, Antoni.
No co tam?
No, widzisz, znam twoje imię. A co u twojego brata, który właśnie dzisiaj przyleciał?
No w sumie dobrze.
Siedź na dupie.
To co? To może znajdę jeszcze i jego, i jego się spytam o tego Nate'a.
Nie wiem, prędzej ci wyjebie i ci najebie, niż go złapiesz, a wiesz.
Mhm, no to ty tutaj leżysz właśnie związany do jakiegoś. Nawet nie wiem, co to jest. Jakieś bramy? Do kraty, o, do kraty.
No, kraty z twoim gównem obok.
Powiedz mi, Antoni, co o nim wiesz? Gdzie mieszka?
O kim?
O tym całym Nate'cie, koleżce z czarnymi włosami. Wcześniej miał podobną fryzurę do ciebie, teraz ma jakieś warkocze.
No nie wiem.
Co o nim wiesz?
Warkocze.
Warkocze.
Co mam o nim wiedzieć? No chłopie, nie znam typa po prostu, tak? No i to miał kolega mój z klasy, który gdzieś poleciał do Liberty. Tak się nazywał.
No, poczekasz sobie.
I był mądrzejszy od ciebie na pewno.
No, przekonamy się.
To jest, moi drodzy, na pewno dobry znak dla niego, ale troszeczkę mu sprawimy bólu.
Jesteś pewien, że nie powiesz?
Mhm.
Dobra, no, niech będzie.
A! Oła.
O, chyba zabolało, co?
Mhm.
To co, powiesz coś?
Że nie znam żadnego Nate'a, no. To ci powiem.
W porządku, no.
Nazwę cię Pan Krzywy Ryj.
Ja nie będę.
Co ty na to?
Tak? To przecież co mam ręce?
<laughs> Widzę. Oj, aha, weź jak nie rób, nie strasz mnie, proszę.
O, przestraszyłeś się?
Nie no, wcale, wiesz, że... Ła, tego nie poczułem, ale teraz już boli.
No, widzę, że chyba nic nie wiesz na jego temat. No dobrze, dla ciebie.
Mhm.
Dla ciebie będzie na pewno to lepsze. Chodź, kolego. Rzucę cię znowu. Opa.
Widzowie, odwozimy go tam, skąd go wzięliśmy. Nic chłopak nie powiedział, zdał, powiedzmy, moi drodzy, test. Także można mu ufać, wydaje mi się. A my, moi drodzy, jedziemy na warsztat odłożyć Antoniego. Tam, gdzie się wszystko zaczęło. Czyli tam, skąd go wzięliśmy dzisiaj.